Cześć, dzień dobry, Kuba Dobroszek, miesięcznik My Company Polska. Witam z drugiego dnia podczas gdańskiego Infoshare'a. Moim gościem jest Maciej Markiewicz, konsultant do spraw bezpieczeństwa IT, Security and Engineering Manager w Netguru.
Cześć.
Maciej, na stronie internetowej Infoshare'a wyczytałem, że zajmujesz się m.in. psychologicznymi aspektami cyberbezpieczeństwa. Ile hakerzy mają z psychologów?
Okazuje się, że bardzo dużo. Najczęstszą przyczyną incydentów związanych z bezpieczeństwem i w ogóle największym problemem cyberbezpieczeństwa wbrew pozorom nie są techniczne ataki, tylko według statystyk i według tego, co się dzieje i co obserwujemy, największym problemem są właśnie ten tak zwany czynnik ludzki, czyli ataki phishingowe i tego typu rzeczy. To jest najczęściej ten najłatwiejszy punkt do zdobycia.
Mhm.
Nie?
Mhm.
Więc żeby obejść te zabezpieczenia, najłatwiej jest wykorzystać właśnie takie socjotechnikę i psychologiczne, socjologiczne aspekty i mechanizmy i słabości tak naprawdę ludzkiego mózgu, bo to do tego się tak naprawdę sprowadza.
Mhm. Czytałem ostatnio jakieś badania, że podobno najlepiej działają na przykład obietnice inwestycji przy okazji takich ataków phishingowych. Czy to jest prawda?
Różne rzeczy działają. Tak naprawdę nie ma jakiegoś jednego kluczowego tematu, obszaru. Raczej wykorzystuje się mechanizm bazujący na emocjach. To, co jest w stanie wywołać największe emocje, to na poziomie gdzieś tam mózgu, na poziomie organizmu powoduje wzrost jakichś tam chemicznych reakcji i tak dalej.
Mhm.
I to powoduje, że w pewnym sensie jest to w stanie uśpić naszą czujność. W ten sposób niestety jesteśmy łatwym kąskiem, więc im większe emocje powoduje taka potencjalnie fałszywa wiadomość, fałszywa informacja, tym lepiej dla atakującego, bo te nasze mechanizmy obrony są wtedy osłabione, skupione na czymś innym, a nie na tym, żeby wykrywać potencjalne oszustwa.
Mhm. Okej.
Nie? Więc to też się wpisuje jak gdyby w ten układ, ale nie jest to jak gdyby jedyny scenariusz ataku.
Mhm. I też chyba w dużym stopniu jest takie bazowanie na emocjach, które w danym momencie są takie bardzo powszechne. Bo ja na przykład sobie przypominam dużo cyberataków w momencie, kiedy rozpoczynała się akcja szczepień. To było mnóstwo phishingów z tym związanych. Teraz było rozliczenie podatków. To też widziałem dużo takich SMS-ów, które się tam zachęcały do właśnie przeklikania się przez jakieś takie strony, gdzie możemy ten podatek odpisać. Chyba musimy być bez przerwy czujni, żeby się nie dać nabrać na takie właśnie okresowe też.
No niestety tak to działa. Jakby to wynika z tego, że znowu łatwiej uśpić naszą czujność, bo wiemy, ciekawym właśnie zjawiskiem co rok powtarzającym się jest wzrost takich kampanii phishingowych w okresie świąt, gdzie wszyscy wiemy, że wszyscy zamawiają prezenty, więc spodziewamy się czegoś, więc łatwiej jest trafić, po prostu zarzucić takie sieci i zebrać więcej potencjalnych ofiar, przez co łatwiej jest odnieść jakiś konkretny skutek.
Mhm. Tak.
Ale to tylko jedna droga, jeden kierunek i bardzo często też wykorzystywane są innego typu kampanie, które celują na przykład w konkretne firmy, nie? Więc różnie te scenariusze są dobierane do celu, który chce się osiągnąć, nie?
Mhm.
Więc różnie to wygląda tak naprawdę.
Rozmawiałem tutaj podczas InfoShare'a też z jednym ekspertem od cybersecurity. On powiedział, że cyberprzestępcy nie mają już absolutnie żadnych skrupułów, że nie tylko już atakujemy właśnie gdzieś tam obietnicami zarobku, ale też na przykład pojawiają się fejkowe zbiórki na chore dzieci i że tego typu zjawisk jest coraz więcej. Czy ty się zgodzisz faktycznie z taką tezą, że skrupułów już nie ma żadnych, jeżeli chodzi o ten obszar?
No niestety tak. Niestety tak jest, że tych skrupułów nie ma żadnych. Ciekawym tutaj przykładem jest to, że rosnące kampanie ransomware, które tak naprawdę skupiają się na tym, żeby zaszyfrować system IT danej organizacji, dotykają już nawet takich jednostek jak szpitale i pojawiło się kilka takich sytuacji, co było bardzo ciekawe i bardzo właśnie,
Szpital Matki Polki w Łodzi chyba.
o ile dobrze pamiętam też, ale było kilka też różnych innych w samej Polsce takich sytuacji. I to było szczególnie widoczne w czasie pandemii, gdzie nawet w sytuacji, wiedząc, że cały świat skupia się na tym, że mają przeładowaną służbę zdrowia, no niestety przestępcy też nie mieli skrupułów, żeby zaatakować taki szpital i jeszcze bardziej utrudnić tą sytuację.
Mhm.
Więc niestety wiele wskazuje na to, że tych skrupułów nie ma i tak dalej. Zmierza to właśnie w tym kierunku, żeby wykorzystywać wszelkie możliwe próby dotarcia do potencjalnych ofiar.
Okej. A czy jako osoby, która się zajmuje tym zawodowo i też analizujesz to pod kątem różnych też obszarów, czy jest na przykład jakiś taki schemat ataku, cyberataku z ostatnich miesięcy, który ciebie na przykład właśnie też jako specjalistę szczególnie, nie wiem, zaskoczył? Być może w jakiś sposób, to jest pewnie złe określenie, ale wzbudził też podziw co do kreatywności tych cyberprzestępców.
Osobiście i z racji moich zainteresowań, i z racji mojego zawodowego kierunku, gdzie skupiamy się na budowaniu produktów cyfrowych i takich złożonych systemów, najbardziej dla mnie ciekawym i cały czas zaskakującym rodzajem ataków są tak zwane ataki na łańcuchy dostaw w kontekście świata IT, w kontekście oprogramowania, bo one pokazują nam, jak można wykorzystać zupełnie różne drogi wejścia do organizacji, właśnie wykorzystując złożoność całego świata IT.
Mhm. Okej.
I o tym też będzie dzisiaj moja prelekcja, więc jakby to też mnie do tego skłania, że to jest jakby bardzo ciekawy temat. I jest to o tyle trudne, że po pierwsze złożoność nie pozwala nam dokładnie się przygotować i spodziewać się, skąd ten atak nadejdzie. On może dojść z każdego miejsca. A z drugiej strony ciężko przygotować jakiś konkretny, specyficzny plan działania na to. Pojawiają się cały czas nowe. A z kolei przestępcy mogą dużo, dużo ugrać, bo atakując na przykład jedną organizację, wykorzystując taki kaskadowy efekt rozprzestrzeniania się skutków takiego ataku na łańcuch dostaw, mogą uzyskać no, duże, duże efekty na podstawie tego kaskadującego się efektu.
Mhm. Okej.
Więc to jest bardzo fascynujący kierunek i obecnie uznawane w świecie cyberbezpieczeństwa za jedno z największych zagrożeń dla świata IT, dla świata właśnie produktów cyfrowych, oprogramowania czy właśnie tego typu rzeczy.
Zagrożeń, okej. Mhm. Okej, to w formie podsumowania, bo tak ta dyskusja wokół cyberbezpieczeństwa jest coraz głośniejsza też na takich eventach jak Infoshare właśnie cyberbezpieczeństwo odmienia się w zasadzie przez każde przypadki, ale statystyki pokazują, że paradoksalnie właśnie jest mniej bezpiecznie, bo ta liczba ataków jest coraz wyższa z roku na rok, jeżeli dobrze kojarzę, jeżeli źle, to wyprowadź mnie proszę z błędu. Ale czy dojdziemy może do takiego momentu, że ten trend rosnącej liczby ataków właśnie się odwróci? Że będzie tych ataków jakby mniej, my zaczniemy się lepiej chronić, czy to już tak naprawdę czeka nas zawsze tylko i wyłącznie gaszenie takich cyberatakowych pożarów?
Osobiście uważam, że nigdy nie będzie tak, że ta liczba zacznie maleć. To jest jedna kwestia. Właśnie przez tą rosnącą złożoność. Jakby wypadkową tego postępu technologicznego jest to, że ta złożoność rośnie. AI tutaj dodaje kolejną warstwę, a to gorący temat w tym okresie. I z tym złożonością rośnie liczba nowych sposobów zaatakowania organizacji czy zwykłych użytkowników sieci. Nie?
Mhm.
Więc jeżeli weźmiemy to pod uwagę, to no niewiele wskazuje na to, żeby ten trend się odwrócić. To, co moim zdaniem się zmienia i poprawia, to rosnąca świadomość świata IT, że to cyberbezpieczeństwo jest ważne. Sam tutaj wskazałeś, że na Infosharze ten temat też jest
Mhm.
szeroko poruszany, więc ta świadomość rośnie, co przekłada się tak naprawdę na zwiększenie możliwości czy tych inwestycji na rzecz budowania tych produktów, tego oprogramowania czy całych systemów w bezpieczniejszy sposób. Ta świadomość tu jest kluczowa, żeby wyrównać te szanse, które są.
Mhm.
Nie?
Okej.
Ten wyścig, podejrzewam, się nigdy nie skończy, ale zawsze warto tutaj działać więcej, podnosić tę świadomość, żeby no, nasze życie w cyfrowym świecie było dużo, dużo bezpieczniejsze niż do tej pory było.
Mhm. To w kontekście tej świadomości ostatnie pytanie, co byś poradził przedsiębiorcy, który dopiero chce zacząć dbać o tę cyberhigienę swojej firmy?
No właśnie, to jest taka zagadka, którą właśnie najtrudniej rozwiązać, można wręcz powiedzieć, bo nie ma jednego złotej rady, ale to, co jest najistotniejsze w mojej ocenie, to to, że przedsiębiorcy czy organizacje, które korzystają z systemów IT, a tak naprawdę teraz to każda organizacja, muszą zdać sobie sprawę, że to cyberbezpieczeństwo to nie jest tylko taki zbędny koszt czy dodatek, tylko to jest integralna część tego IT i te nakłady związane z tym, żeby inwestować w bezpieczeństwo, są nieuniknione. Jeżeli teraz to odkładamy, to przyniesie to negatywne efekty w przyszłości, więc zmiana nastawienia i zmiana sposobu myślenia na to, że bezpieczeństwo czy cyberbezpieczeństwo jest integralną częścią IT, to jest ta kluczowa rzecz, więc jeżeli miałbym coś poradzić, to właśnie Zmiana punktu widzenia i zmiana sposobu myślenia o tym, jak działa cyberbezpieczeństwo.
Okej. Warto to powtarzać. Cyberbezpieczeństwo to nie koszt, cyberbezpieczeństwo to inwestycja. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był Maciej Markiewicz.
Dzięki.